Namaste, kochani. Zapraszam Was na krótką medytację z mudrą Bhu. Ugnijcie w tym celu palce serdeczne i małe, czwarte i piąte. Ugnijcie również kciuki. Schowajcie je do wnętrz dłoni, zostawiamy palce wskazujące i środkowe. W takim geście litery V będziemy je kierować w dół. Usiądźcie sobie wygodnie. Możemy wykorzystać też książkę albo kocyk. Pierwszy siad, siad skrzyżny dla osób początkujących. Drugi typ siadu, siad siddhasana, siad swobodny, lewa stopa przed prawą. Dla osób średnio zaawansowanych i dla osób zaawansowanych mała gratka, czyli padmasana, pozycja lotosu. Nie musicie go wykonywać, jeśli macie problemy z kolanami, albo jeżeli nie jesteście dzisiaj dostatecznie rozgrzani, żeby go zrobić. Wybierzcie wtedy siad skrzyżny. Łączymy dłonie w mudrę bhu, gest dotknięcia ziemi. Uginamy czwarte i piąte palce dłoni, chowamy do ich wnętrz. Uginamy kciuki, chowamy do wnętrz, a palce wskazujące i środkowe kierujemy w dół. Kładziemy sobie nadgarstki na kolanach. Z wdechem wyciągnijcie się czubkiem głowy do góry, wyprostujcie plecy, a na wydechu rozluźnijcie barki. Lekko wciągnijcie dół brzucha, mula banda, mięsień poprzeczny, mięśnie dna miednicy delikatnie aktywne. Zostańcie teraz wygodnie w pozycji, z luźnymi barkami, podbródkiem lekko opuszczonym do mostka i tylko spójrzcie przed siebie w jeden punkt. Zacznijcie przymykać powieki, tak żeby zostawić niewielki lufcik światła pod powiekami. Kierujcie wzrok na czubek nosa przez lufcik światła spod powiek. Starajcie się rozluźnić powieki, koncentrując wzrok na czubku nosa, mała szparka światła pod powiekami. Przełączcie się na oddech nosem. Głębokie wdechy nosem i długie wydechy przez nos. Wyrównujemy oddech. Skupiaj wzrok gdzieś na czubku nosa, spod powiek. Pamiętaj, że oczy nie są do końca zamknięte, tylko masz maleńką szparkę światła pod powiekami.
Zaakceptuj gonitwę myśli, zaakceptuj pewne emocje i staraj się skoncentrować tylko na oddechu. Usłysz szum oddechu w gardle. Na początku, jeśli zaczynasz medytację, to bardzo pomocne. Głębokie wdechy, szum oddechu w gardle i w krtani, ale nie świst w nosie. I długie wydechy, dłuższe niż wdechy, szumiące na granicy chrapania. Zrobimy teraz ćwiczenie oddechowe, które pozwala wydłużyć oddech, zwłaszcza wydech. Z wydechem pozbywamy się toksyn. Długi wydech obniża lekko tętno i uspokaja umysł. Bardzo dobrze działa w sytuacjach stresowych. Z wdechem policz do czterech w swoim własnym tempie. Z wydechem policz do ośmiu w swoim własnym tempie. Wdech do czterech w swoim własnym tempie. I wydech do ośmiu w twoim własnym tempie. Wdech na cztery. Wydech na osiem. Wdech na cztery. Wydech na osiem. Wdech na cztery. Wzrok cały czas na czubku nosa, przymknięte powieki, maleńkie szparki pod nimi. Wydech do ośmiu. Wdech na cztery. Wydech do ośmiu. Wdech na cztery. Wydech do ośmiu.
Wdech do czterech i wydech do ośmiu. Wdech do czterech. Spróbuj wydłużać oddech. Wdech do sześciu spontanicznie. I wydech do ośmiu. Spróbuj wydłużać oddech. Wydech do dziesięciu spontanicznie, bez presji. Wdech cztery albo sześć. Oddech naturalnie wydłuża się, czujesz już jego działanie. I wydech do ośmiu albo do dziesięciu. I wdech na cztery albo na sześć. Pozwól wdechowi płynąć spontanicznie, wydłużaj go. I wydech do ośmiu albo do dziesięciu. Wydłużaj wydech naturalnie, spokojnie. I z wdechem dolicz już do sześciu. Wejdź pełną koncentracją w rytm oddechu. Na wydechu dolicz do dziesięciu. Staraj się rozluźnić powieki. Wzrok na czubku nosa, maleńkie szparki światła pod powiekami. Zostań teraz w głębokim oddechu, licz sam. Z każdym wydechem rozluźniaj powieki, barki i spięcia w ciele coraz bardziej.
Z każdym wydechem poczuj coraz większy spokój i skupienie tylko na oddechu. Koncentruj się na delikatnym szumie oddechu w gardle. Usłysz ten szum. Kojący, delikatny szum wdechu i wydechu w gardle. Skup na nim cały umysł.
Ale nie, nie, nie. Ale nie, ale warto było, bo w ogóle, nie? To warto było, nie? No, a wiesz, tak to się tak
I powolutku, zdając sobie sprawę z wewnętrznej ciszy i spokoju, zacznij wracać umysłem do miejsca, w którym jesteś. Kilka razy zamrugaj oczami, zamknij mocniej powieki. Poruszaj palcami dłoni, ziewnij, jeśli masz ochotę. Wpraw ciało w ruch falowy, tak jak czujesz. Przeciągnij się. I z wdechem unieś ramiona nad głowę, złącz palce dłoni. Na wydechu, przenosząc ramiona przed siebie, otwórz oczy, spójrz na stopę. I weź wdech, unosząc ramiona w górę, spójrz przed siebie. I z wydechem opuść dłonie na matę, na podłoże. Możesz zmienić pozycję nóg, jeśli masz ochotę. Mudra Ganesha, mudra usuwająca przeszkody. Skieruj wnętrza dłoni ku sobie, lewa dłoń jest wyżej niż prawa. Złącz cztery palce dłoni od palca wskazującego po mały, kciuki pozostają proste. Zagnij same końcówki palców i zahacz je o siebie. Lewa dłoń jest wyżej niż prawa. Kładziemy dłonie na podołku, wzrok w jeden punkt. Przez chwileczkę skoncentruj się jeszcze na długim wdechu i wydechu. Poczuj stykające się ze sobą opuszki palców dłoni. Zachowaj uczucie wewnętrznego spokoju i wewnętrznej siły. Mudra Ganeszy usuwa przeszkody życiowe. Przynosi poczucie stabilizacji i spokoju wewnętrznego. Oddychaj głęboko, pozostając z uczuciem spokoju i ciszy w umyśle i w ciele.
Szkoda. Do mnie. Chodź.
Poczuj oparcie w sobie. Akceptuj siebie takiego, jakim jesteś. Zmieniaj to, co chcesz zmienić maleńkimi kroczkami, cierpliwie. Pamiętaj, żeby zawsze dostrzegać swoje zalety. Zaakceptuj swój charakter, jego dobre strony. Słabsze czy negatywne zmieniaj powolutku, ale pamiętaj, że zawsze masz w sobie siłę i oparcie do realizacji marzeń, do zmian. Poczuj teraz głęboki spokój, stabilizację wewnętrzną. Poczuj, jak jesteś zrelaksowany, a twój oddech wydłużył się, przynosząc uczucie harmonii w całym ciele i w umyśle. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na cały kurs oddechu pranajamy, kurs medytacji i kurs jogi dłoni, czyli mudr. Namaste.